Z mroku powstało światło. Ze światła powstała materia. Z materii mamy samochody. Dokąd zaprowadzi nas myśl producentów nowoczesnej motoryzacji? Kiedy spoglądasz w otchłań, ona również patrzy na ciebie.
Ok, jedna z ciekawostek piaskowania takiego auta to jest to, że chciałem Wam pokazać, tutaj są już wypiaskowane zgrzewy, które są fabrycznie i fabrycznie są zamalowane. A tutaj te zgrzewy wszystkie wyglądały, możecie sobie cofnąć filmik i zobaczyć, bo ja to nagrałem wcześniej. Te wszystkie zgrzewy, pod nimi jest korozja. A one wszystkie wyglądały pod farbą, że na nich korozji nie ma. Wyglądały one dokładnie w ten sposób. O, wszystkie te zgrzewy wyglądały. Ja te, te zgrzewy tutaj w tym miejscu też wypiaskuję i one będą wyglądały właśnie w ten sposób. Więc bez czyszczenia i mazianie tego smołą nie ma żadnego sensu, bo to wszystko zgnije. Yy, I tak. Dobra, lecę dalej. Chciałbym Wam w tym momencie pokazać, jakie poświęcenie jest mojego aparatu. <laughs> Chyba będę musiał poszukać firmy, która to wyczyści, ponieważ mój aparat już nadaje się na piaskownicę.
No i okej. Muzyczki sobie posłuchali. Można się rozejść. No, tak wygląda właśnie konserwacja samochodu, podwozia samochodu osobowego. Jak widzieliście i mam nadzieję, że się świetnie bawiliście. Również ja się świetnie bawiłem przy tym. Tak to wygląda. No. Większość samochodów, które jeździ już po drogach, nie nadaje się na taką operację. Jest mała garstka. No ale niektóre warto by zrobić w ten sposób. No samochody od dwa tysiące piętnastego roku nawet już się nie nadają. Są tak zgnite. Cóż więcej, no. Pewnie byście chcieli wiedzieć, ile to kosztowało. No, nie wiem. Nie płaciłem. Drugie pytanie. Jakich materiałów używałem do tego? Ano takich. No i trzecie pytanie. Pewnie większość z Was zada, gdzie są Krzysiu filmiki? Tak myślałem, że będą takie pytania. No.